Czy wiedziałeś, że w Valorancie jest gracz, który tylko i wyłącznie grając Stingerem wbił Radianta? Jeśli tak, to super, a jeśli nie, no to dowiedziałeś się tego właśnie teraz. I powiedz mi, czy myślisz, że ta gra wyglądała tak, że on pikował tego Stingera i pikował jakieś pozycje na Immortale, na przykład graczy, którzy mają Vandale ze Stingera i ich wszystkich duelował, bo był taki dobry? No nie, bo nie jest to możliwe, żeby ze Stingera na Immortale zabijać każdego po prostu jak tylko się leci. Więc to powinno ci dać do myślenia, że strzelanie to jest tak naprawdę jedna dziesiąta sukcesu i w grę wchodzi o wiele, wiele innych bardziej istotnych czynników. I w tym odcinku pokażę ci właśnie kilka takich bardzo ważnych czynników, które spowodują, że twoja ranga na pewno wzrośnie i staniesz się lepszym graczem. Zacznijmy od tego, że w Valorancie jeśli jesteś wcelowany w jakieś miejsce, to stój jak najdalej od tego miejsca, w które jesteś wcelowany, jak to tylko możliwe. Ponieważ jeśli będę stał tutaj blisko skrzynki, to pomimo tego, że ja nie widzę przeciwnika, to przeciwnik mnie już strzela. No jak to działa? Nie jesteś strusiem, nie myśl jak struś. Struś myśli, że jeśli on nie widzi nikogo, no to ktoś go też nie widzi. No tak to nie działa. Tutaj w Valorancie wygląda to tak, że jeśli ustawisz się bardzo blisko ściany, to twój przeciwnik widzi twoje ramy jako pierwszy, wiesz o co chodzi. No to tak jakbyś stał za ścianą i pomimo tego, że ty oczami widzisz jakby tylko tą ścianę, no to ktoś jak stoi, no to jak jesteś za bardzo blisko krawędzi tej ściany, no to twoją rękę już widać, nie? Tak samo głowę, bo oczy twojej postaci to jest co innego niż twój model postaci. Teraz powiem ci, jak bronić site'u i jak cię wcelować w jakieś miejscówki. Tutaj widzisz, że jestem po atakujących, pikuję site, no i mnie ktoś pikuje akurat teraz, ale unlucky timing, ja nie mogę. Nie, jest to po prostu lepszy zawodnik, to nie było unlucky. Jeśli on byłby po prostu wcelowany w longa i by się nie ruszał, no to ja bym go spikował i bym go zabił, bo w Valorancie jest coś takiego jak przewaga pikującego. Jak pikujesz w Valorancie, to masz przewagę nad przeciwnikiem o około siedem milisekund i dodatkowo jeszcze dochodzi różnica twojego pingu a przeciwnika. Jeśli masz mniejszy pi-, mniejszy ping, no to masz jeszcze większą przewagę. Poza tym dochodzi jeszcze do tego to, że jeśli ktoś jest skupiony, wcelowany w jakąś miejscówkę, no to jak on już siedzi przez pół minuty wcelowany w tą miejscówkę, no to on nie może być przez te pół minuty cały czas skupiony na sto procent, a ty jak pikujesz, no to myślisz sobie, dobra, teraz pikuję i jesteś skupiony na sto procent, masz jeszcze przewagę pikującego, no i masz łatwego killa. Kolejną rzeczą, o której ci powiem, jest to crossfire. Crossfire jest to sytuacja, w której ty i twój teammate gracie naprzeciwko siebie, a pomiędzy, pośrodku was jest pozycja, z której pikują przeciwnicy. I teraz przeciwnik, który pikuje, pikuje albo na twojego teammate'a, albo na ciebie. Więc jest to sytuacja, w której na sto procent zdobędzie killa twój team, więc nawet jeśli wyeliminuje przeciwnik na przykład ciebie, no to twój sojusznik go już zabije, więc jest sytuacja, na której jesteście albo na zero, albo uda się wam czasem zdobyć na przykład trzy kille z takiej sytuacji, bo to jest pozycja, w której no nie każdy się będzie spodziewał już dwóch zawodników po różnej stronie.
Jeśli w jakiejś rundzie jest sytuacja, że przeciwnicy sami w sumie nie wiedzą, co chcą zrobić, rotują pomiędzy jednym site'em, drugim site'em, jest cisza, nie wiecie, nie wiecie w ogóle, co się dzieje, macie na przykład w twoim teamie nie przewagę, czyli w sensie przewagę ma przeciwnik, no to jak grasz jakiś site samemu, to graj jak najbardziej głęboko, jak to tylko możliwe. Tutaj na ekranie widzisz, jak powinieneś grać. Na przykład jest Heaven, grasz bombsite'a i grasz wysunięty do przodu, grasz sobie w undergroundzie i jeśli przeciwnik tutaj podejdzie, no to on się ciebie tutaj prawdopodobnie nie spodziewa, więc masz albo łatwą eliminację, albo jeśli zginiesz, bo przeciwnik cię wyeliminuje, no to twój team ma więcej czasu na zrotowanie, ponieważ wiesz, o co chodzi. No jeśli stoisz sobie tak, jak teraz widzisz na site A i ty zginiesz, no to przeciwnicy mają już całego site'a, mogą dojść sobie C T na blisko, no i runda jest już praktycznie przegrana. Ale jeśli zginiesz na przykład w kanałach, w sensie w undergroundzie, tutaj na Heavenie, na bombsite A, no to twój team, na przykład twój teammate z B ma około pięć sekund rotacji do A, więc tutaj przeciwnicy nie będą mieć tego site'u za zero, bo zawsze tu przybiegnie jakiś twój teammate, bo zdąży zrotować. Nie graj pozycji, z której nie ma ucieczki. Jeśli grając double doors na Heavenie jesteś ustawiony w tym miejscu, no to przeciwnik na przykład rzuci ci flasha, spikuje cię, zabije, no i nie masz co zrobić. Jeśli nie zdobędzie, maksymalnie z tej pozycji możesz zdobyć jednego killa, bo tak to zostaniesz stradowany przez drugą osobę, która tam biegnie. Jeśli ci przyfarci, no to może zabijesz dwóch, ale to jest bardzo ryzykowna sytuacja. A jeśli na przykład stoisz sobie w taki sposób, to nie dość, że masz szansę na zdobycie killa, to jeszcze masz szansę na ucieczkę. Możesz uciec i, i zrobisz w ten sposób dla teamu o wiele więcej, niż jakbyś stał w tamtej miejscówce, bo w tamtej miejscówce to się za zero wywalisz i tyle. Taką ostatnią poradą i bardzo ważną poradą będzie to, żebyś starał się komunikować z teamem. Ja wiem o tym, że są takie gry, w których ten team faktycznie nic nie mówi, ale jeśli już masz taką grę, gdzie ten team faktycznie coś mówi, ci gracze są, są jacy są, ale nawet się komunikują, to spróbuj to wykorzystać, bo ci gracze mogą nie być najlepsi na świecie, jeśli chodzi o aima, ale taką komunikacją możesz bardzo wiele zyskać. Jeśli na przykład wykorzystasz crossfire, o którym ci mówiłem w tym odcinku, to pomimo tego, że przeciwnik może być słaby, no to jeśli stoisz w takiej sytuacji, gdzie jest ten crossfire, no to praktycznie to jest niemożliwe, żebyście nie zabili tego przeciwnika. Więc wykorzystujcie to, wykorzystuj swój team do tego, żeby wygrywać. Jeśli są toksyczni, to ich zmutuj, to jest taki klasyk. Możesz oglądać moje inne filmy, w których mówiłem też bardzo dużo o tym, jak awansować i jak się komunikować z teammate'ami. Bardzo dobre filmy, polecam. I jeśli Ci się spodobał odcinek, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, wbijaj na mojego Twitcha, streamy są w weekendy od godziny dziewiątej zero zero, a kiedy są w tygodniu, to daję info na moim Discordzie, Discord w opisie.
We traded in the dark. We are nothing more than dust. Search for you, stay lost.